A!
Dawaj, dawaj. O nie!
Orka!
Nie, czekajcie, czekajcie, bo to musimy podskoczcie, podskoczcie.
No. I teraz.
O.
Let's go.
To jest plan. O nie, ej, spadłam, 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 wróćcie po mnie.
Ja pierdolę. O nie, ja też.
Przyjaciele, towarzysze, nie możecie mnie zostawić. No, Julia! Julia!
Sama skaczesz.
A to ty skakałaś. Nie, no kurwa! Pomocy! Morgan, ty
No co?
idź stamtąd, no posuń się, bo mnie spychasz.
Aha.
No,
Jest.
Wow.
no właśnie! Jezu. Nie, wy to sabotujecie, kurwa, no.
Rage baiting, Tsysia.
To nie jest śmieszne!